Czuję, że zaraz zjemy coś dobrego. Wow, spójrzcie na te ogromne wiaderka ze Skittlesami. Możemy już spróbować? Najpierw przyjrzymy się tabliczkom. Kurczę, będę najwolniejsza. A ja będę najszybsza. U mnie średnia prędkość.
Okay.
Podoba mi się. Nie traćmy czasu. Zaczynam. No to za szybko nawet jak dla mnie. Mam pomysł. Wiem, jak bez problemu zjeść wszystkie słodycze w kilka sekund. Rozłożę je według kolorów. Świetnie, wygląda fajnie. Wpadłaś na super pomysł. Dzięki. Miałam rację. Jedzenie przez słomkę jest o wiele wygodniejsze. Wow, mój język jest cały żółty. Nie szkodzi. Za chwilę i tak zmieni kolor na inny. Pokaż! Ale ekstra! Teraz twój język jest zielony. To nie na długo. Myślę, że na końcu będzie fioletowy. Sprawdźmy to. Wow, jest wielokolorowy! Tego się nie spodziewałam. Jeśli skończyłaś, to czas na mnie. Kurczę, mogłam nie podrzucać cukierka. Daj ci pomogę. Otwórz buzię, a ja będę wrzucać do niej skittlesy. Jennifer, widzę, że też masz problem z celnością. Wszystkie cukierki przelatują obok mnie. Daj spokój, przecież jest fajnie. Pobawiłabym się z wami, ale muszę jeść. Ojej, cukierki skończyły się tak szybko, nie zauważyłam. Kurczę, przez ciebie nie zdążyłam nic spróbować. Ja mam tę ucztę dopiero przed sobą. Do ust włożyłam pierwszego cukierka. Mia, błagam cię, pospiesz się, bo się tu zestarzejemy. Ale mam jeden sposób, aby tego uniknąć. Rozumiem, chcesz, żebyśmy pomogły Mii. To świetny pomysł. Jesteśmy prawdziwym zespołem. Tak naprawdę nie prosiłam was o pomoc, to moje słodycze. Kate, pospiesz się, Mia chce nam przeciąć słomki. Gotowe. Nie pozwolę wam ukraść moich cukierków. Sama je zjem. Nie wierzę. Już za późno, nie zdążyłam. Ale możemy przejść do kolejnej rundy. Ciekawe, co nas czeka tym razem. Nutella! Jaka miła niespodzianka. Szybko zabierajcie karty. Kurczę, nie mam się co spieszyć. Ciekawe, co ja mam. Fajnie, będę najszybsza. A ja dostałam średnie tempo. Ofiary. Miałam dziś największe szczęście.
Biedna Kate, nie będzie miała łatwo. Nic nie szkodzi, da radę. Ja już zaczęłam, ale przeszkadza mi ten papierek. Muszę się go pozbyć. Mam nadzieję, że moje ostre paznokcie pomogą. Wspaniale. W końcu mogę zjeść krem czekoladowy. Jakie to słodkie. Patrzę na ciebie i zaczynam być głodna. Nie można pozostać obojętnym wobec Nutelli. Czas podkręcić tempo. Wezmę więcej kremu. Fu, to już nie wygląda zbyt zachęcająco. Nie obchodzi mnie to, najważniejsze, że mi smakuje. Nigdy nie zjadłam tyle Nutelli naraz. To prawdziwy raj. Ale już masz krem na całych rękach. Nie zaszkodzi ci się umyć. Trochę później, mam teraz lepsze rzeczy do zrobienia. To wygląda odrażająco. Nie mogę na to patrzeć.
P.U.
No to nie patrz. Przestań mi przeszkadzać, Jennifer. Nie widzisz, że jestem zajęta? Ja też jestem zajęta. Muszę otworzyć mój krem czekoladowy. Okazuje się, że to nie jest takie proste. Wow, jak dużo Nutelli mam na rękach. Muszę ją szybko zlizać. Kurczę, słoik jest pusty, szkoda. Dokończę to, co zostało. To już nie potrwa długo. Mam nadzieję, że już za chwilę będzie po wszystkim. Ciesz się, Jennifer, twój czas wreszcie nadszedł. Tak długo na to czekałam. Chcę jak najszybciej zjeść trochę czekolady. Oczywiście cieszę się razem z tobą, ale lepiej by było, gdybyś oddała mi Nutellę. Nie mam mowy. Już zjadłaś swoją porcję. Teraz moja kolej. Super, leje się prosto do moich ust. Nie potrzebuję nawet łyżki. Może zmienisz zdanie i podzielisz się z Jennifer. Nie chcesz? Więc muszę skorzystać z mojego planu awaryjnego. Zjem krem, gdy nie będziesz patrzeć.
What?
Nie rozumiem, dlaczego Nutella nie płynie. Przecież dopiero co tak było. Co za ofiara, nic nie ogarnęła. To jest moja szansa na powtórzenie mojej sztuczki. Świetnie! I znowu to samo, ani kropli. Co się dzieje? Muszę się odpowiednio skoncentrować. Pyszności. Już wszystko rozumiem, to sprawka Mii. Dam jej nauczkę. Spróbuję jeszcze raz. Ja też. Aj, to boli. Już dawno temu cię rozgryzłam, Mia. Dostałaś to, na co zasłużyłaś. Skończyłam. Czyli zostałam tylko ja. Ale ja się przecież nigdzie nie spieszę. Najpierw otwieram powolutku słoik. Moja cierpliwość zaraz się skończy, nie mogę czekać tak długo. Dziękuję za pomoc, Mia.
Nie denerwuj się tak bardzo, wyluzuj. Mam nadzieję, że sama sobie poradzę. Obawiam się, że nie. Pozwól mi pomóc jeszcze raz. To wszystko gotowe. Proszę, Kate, jedz już. Jaka ty jesteś miła. Prawdziwa przyjaciółka z ciebie. Dziękuję, że mogę skosztować w końcu mojego czekoladowego kremu. Może też powinnam to za nią zrobić. Zdecydowanie sama sobie z tym poradzę. Nutella jest już tak blisko. Jennifer, obudź się, nie mogę już tak dłużej siedzieć. O, już czuję zapach czekolady. Jak leci, Kate? W końcu spróbowałaś Nutelli? Jennifer, wracamy. To było pyszne, dziękuję, że poczekałyście. No i gdzie jest nasze jedzenie? O, widzę lody! Jakie duże wiaderka, super! Nie mogę się doczekać, aż zobaczę kartki. Kurczę, będę jadła jak żółw. A ja będę szybka jak rakieta. Średnia prędkość, no nieźle. W końcu zjemy coś orzeźwiającego. Jennifer, może uwolnisz łyżkę? Ja też jej potrzebuję. Tak, jasne, daj mi troszkę czasu. Co robisz, Mia? Przepraszam, ale nie mam czasu na czekanie. Chcę zjeść moje lody, zanim się roztopią. Nie mogę ich wyjąć. O, udało się. To wygląda jak gigantyczny lód na patyku. Super! Co z tobą, Mia? Nic mi nie jest, tylko zrobiło mi się troszkę chłodno, ale sytuacja pod kontrolą. Jakoś nie jestem tego taka pewna. O nie! Mia całkiem zamarzła! Co ty wymyśliłaś, Jennifer? Naprawdę chcesz użyć palnika? To zbyt niebezpieczne. Lepiej weźmy suszarkę do włosów.
Come on!
O, mogę się znowu ruszać. Nie zatrzymuj się, Kate. Bardzo dziękuję. Czyli mój palnik gazowy nie jest już potrzebny. Zgadza się, schowajmy go. Skoro wszystko dobrze się skończyło, to czy mogę spróbować moich lodów? Mam już nawet specjalny plan. Chcę zrobić sobie rożek. Będzie naprawdę ładne, zobaczycie. Świetnie. Sama nie spodziewałam się, że wyjdzie tak fajnie. Wow, jaką ogromną porcję zrobiłaś. Niesamowite. Ej, dlaczego mnie uderzyłaś? Pewnie dlatego, że chciałaś zjeść moje lody. Zgadza się, z chęcią bym ich spróbowała. Sorry, Mia, ale rożek jest mój. Zrobiłam go, więc ja go zjem. To jest takie pyszne. Jestem zachwycona. Smakuje rewelacyjnie z każdej strony. Nie mam wątpliwości, że tak jest.
What?
O nie, tylko nie to! Mój rożek zaraz spadnie.
Przykro mi. Nie smuć się, Kate. Takie rzeczy się zdarzają. Czyli zostałam tylko ja. O nie, moje lody się całkowicie roztopiły. Jak to?
Bingo!
Ale plusem jest to, że teraz mogę je wypić. Ostrożniej, Jennifer, błagamy! Nie martwcie się, postaram się nikogo nie ochlapać. Jesteś już cała mokra. To nieważne, ale było pyszne. Dlaczego mam takiego pecha? Mam tylko jedną pizzę. Bo ja dostałam resztę? Nie, to ja mam wszystkie pizze. Tylko spójrzcie na tę wieżę. O mój Boże. Masz ogromną wieżę z pizzy, a ja tylko jedną? To niesprawiedliwe. Przestań narzekać, lepiej zacznij szybko jeść. Mam nadzieję, że moja pizza będzie przynajmniej smaczna. Wygląda apetyczniej niż inne. Pyszności. Jak tu dużo sera. Uwielbiam ser.
Cool!
Ej, nie jestem workiem na śmieci, do którego można wrzucać resztki jedzenia. Zabieraj to. Wiesz co? A masz. Ej, dlaczego tak się złościsz? Nie zrobiłam tego celowo. Ja też chcę zjeść swoją pizzę. Już sam jej widok sprawia, że cieknie mi ślinka. Wymyśliłam sposób na szybsze i wygodniejsze jedzenie, aby nie brudzić rąk. Wow. Super, nie sądziłam, że ktoś może coś takiego zrobić. Jak ty to zmieściłaś? Pizze są pyszne, więc stać mnie na więcej. Oj, co się ze mną stało? Pizze wyszły ci bokiem, a raczej szyją. Ale my z chęcią je zjemy. Pyszności. Muszę natychmiast wracać do normalności. Uff, a gdzie są moje pizze? Kto je ukradł? Kto się odważył? Złodzieje, jak mogliście? Wcale się tego nie wstydzę, bo jedyne, o czym myślę, to jest jedzenie mojego stosu pizz. No co? Pora was zjeść. Może lepiej nie zaczynaj od dołu. Co mogłoby pójść nie tak? Ojej! Właśnie to, a nie mówiłyśmy? Tak, doszło do pizzowej lawiny.
Za co mnie spotyka taka kara? Nienawidzę czosnku. A kto w ogóle go lubi? Macie po prostu pecha, bo ja mam tylko jedną główkę.
Okay.
Z czego się śmiejesz? Będziesz to jeść jako pierwsza. Spokojnie, nie jestem tchórzem, więc szybko sobie z tym poradzę. Mam nadzieję, że nie zwymiotuję. Chyba przeceniłam swoje siły. Nie dam rady tego zjeść. Mam już dość. Jeszcze czego? Czosnek trzeba zjeść w całości. Mam nawet dla ciebie specjalny prezent. Wyciskarkę do czosnku. Możesz włożyć do niego cały czosnek i wycisnąć go prosto do ust. Nie chcę tego robić, bo zwymiotuję. To nie było pytanie, otwórz usta. Co za ohyda, mam teraz okropny smak w buzi. Oj, nawet ja czuję ten zapach. Co za fetor, to okropne. Dobrze, że zawsze mam gumę na takie okazje. Dzięki. Nie będziecie musieli tego wąchać, a ja nie będę musiała tego cierpieć. Alex, teraz twoja kolej na jedzenie czosnku. Dlaczego miałbym go jeść? Zobaczcie, jaki fajny naszyjnik mogę z niego zrobić. Przestań się wygłupiać, i tak będziesz musiał go zjeść. Dobra, ale najpierw musimy pozbyć się zbędnej skórki. Pomoże mi w tym ogromny wazon. Potrzęsiemy. No i gotowe. Teraz pozostały już tylko ząbki, więc można je jeść. O rany, to okropne. Nie jadłem nic bardziej obrzydliwego. A ja zdałam sobie sprawę, jak bardzo śmierdziało mi z ust. Zwykły spinacz na ubrania może zawsze ochronić przed zapachami, a jeśli nie da rady, to trzeba będzie rozpylić odświeżacz powietrza. Chyba jednak nie pomaga. Trzeba zneutralizować źródło smrodu. Udało się, ale nie powtarzajcie tego w domu, bo odświeżacz powietrza jest bardzo niebezpieczny. Przynajmniej nie śmierdzi mi z ust. Super! Julie, na kogo czekasz? Pospiesz się i jedz czosnek. Nienawidzę go od dziecka. Jeśli zobaczycie, że moja twarz robi się zielona, pomóżcie mi, błagam. To obrzydliwe. Okropne. Dlaczego tak się spieszysz? No właśnie, przecież nie musisz. Dzięki temu szybciej pozbędę się tego czosnku. No to odważny krok. I to z jaką prędkością. Julie, świetnie sobie radzisz.
Zostało tylko troszeczkę. Wow. Jak to możliwe? Po wszystkim. Koniec z czosnkiem. Nawet ja tak nie śmierdziałem. Julie, przykro mi, ale będziemy musieli cię odizolować. Inaczej wszyscy zemdlejemy od tego smrodu. Za co? Udało się, wreszcie nie śmierdzi. I czuję się o wiele lepiej, hurra! Kurczę, nie poszczęściło mi się z tiktakami. A ja mam szczęście, mam całą górę. Zobaczcie, kto ma prawdziwe szczęście. Może ja kiedyś dostanę górę smakołyków. Mila, masz najmniej słodyczy, więc możesz zaczynać. Myślę, że dam radę zjeść jedną drażetkę tiktaka. Jest pyszna, ale strasznie mała. Alex, twoja kolej. Nareszcie. Teraz będę miał... Co się dzieje? Dlaczego nic się nie sypie? Alex nie dostanie cukierków. Jeszcze czego? Kurczę, rozsypałem tiktaki na całym stole. Myślę, że mogę je szybko zebrać za pomocą zwykłej słomki. Gotowe! Julie, tylko ty zostałaś. Mam nie tylko ogromną paczkę cukierków, w środku jest cała masa małych opakowań. Wystarczy dla każdego. Jeszcze czego? Wszystkie słodycze są moje, uwielbiam tiktaki, więc szybko zjem te kilkanaście paczek. Kurczę, nawet się z nami nie podzieliła. Nie szkodzi. Znam sposób, jak ukraść jedno opakowanie. Tadam! I cukierki są nasze. Stójcie! Jak wam nie wstyd! Niczego nam nie udowodnisz. Ale dam wam nauczkę. Zemsta będzie straszna. Ręce do góry! To dla was. I jak? Będziecie jeszcze kraść moje smakołyki? Mila, tu jest naprawdę dużo słodyczy. Pospiesz się i łap. Dobra. Pyszności. Co? Nie mam już żadnych tiktaków. Wystrzeliłam wszystkie jako naboje, ale podzieliłaś się z przyjaciółmi.